Okej, powiem wam, że ekspiłem całą noc. Prawie. No i to nie jest do całej nocy, to jest z 5 godzin. No bo wiadomo, że byłem. No i parę won zrobiłem, nie? Jakby nie patrzeć. Parę won Jakub zrobił. Śmieci oczywiście też mi zbiera. Dzięki za 2 miesiące. Parę śmieci mi zbiera. No coś tam XP. Nie wiem, czy dobijemy ten level, czy nie. Zaraz przejść numery zrobić. No dzisiaj będziemy głównie ulepszać Tianita. Jakieś koło dzisiaj możemy zrobić. Dostałem fajne itemy. Patrzcie na ten zatruty miecz. Ładny, nie? Patrzcie na to. Powiem wam, na początku wydaje się to jest no, a to jest Feniks plus 9. Ty Feniksa plus 9, a potem nie wiedział, że może ulepszyć szarfę składem, nie? I dlatego zostawił 19, bo bał się ulepszać. Ale tu jest Feniks plus 9. Więc fajne item do rozdania. Do rozdania. If you know what I mean. <gasps> Sprzedałem bazulety za 18 bonów. O! Koleś mi dał czystą plus 9 w donate. 5 bon, a ja zmiksowałem tam 10, 10, 20 diabły, 10 szycie. Wystawiłem za 18. To się nazywa k***a, zarobek. Panie. 10 ludzi, 12 inta, 10 diabły, spoko, nie? Tylko po co ci dwa kadeki i kamień powtórki bez kamienia antymagii? Nie rozumiem. Każda broń, jak chcesz PvP, czy tam zbroja nawet, musi mieć antymagię. Bo wystarczy mieć 100% na magię i nic nie zrobisz. A tak ogólnie co Bartek robi, czemu go nie ma? A gdzie Kubon k***a, i moje Yangi? Miał dzisiaj 20 bonów mi oddać. A gra w tego k***a. A to co, on już nie będzie grał w Metina, jak gra w Albiona? Przecież on tam gra tylko dlatego, że mu zapłacili na pewno. Nie wierzę, że mu się ta gra podoba. A mało ludzi ma na streamie, strasznie. I ma gildię Mortadela. O, zgapiacz k***a. Nic swojego nie wymyśli. Czemu mu zapłaci, a nie mi? Przecież ja bym miał więcej ludzi niż on na streamie. Jakiś k***a casual gra w MMOsy, które mogłyby mi się spodobać. Niech nie pisze, że mi sprzeda magiczny kamień. Smutno mi. Bieda k***a, no jak mam ulepszyć ten wachlarz, nie? No mamy fundusze na jakieś zabawy, ale nie ma magicznych, albo muszę iść do Gino po prostu. Zrobić jakieś konto w Gino i tyle, nie? Najwyżej przyniosę sobie tego złomiarza, co mam na pierwszym levelu. I tyle. No jest, magiczny kamień. Basek, proszę bardzo, 3 wony. Dziękuję.
Mam dwa magiki, widzowie. Dwa. Jeszcze takich 30 i może wejdzie na plus 8. A k***a, nie to. Dobra, musimy zrobić konto na Gino potem. Ale właśnie, dzisiaj koło. Wyborny. Wyborny perfekt. Uuuu. Pewnie 1000 dzwonów. Widzowie, dzisiaj koło. Na co byście chcieli? Na tą trutę czy szarfę? 19, ale to jest Feniks plus 9, więc łatwo ulepszyć do 24 i ta szarfa dla ludzi na małym levelu. To poba nawet powiem. Moi drodzy, level 6 czempiona. Wow! Wbiłem w dobę. Wachlarz przez z kropką? Tym bardziej się nie pokażę, bo wstyd. Level! Mam! Za 5 wonów mogę opchnąć, bo pracowałem nad nim 16H. Jak on myśli, że ja mu dam, gdzie ja 16 godzin nad tymi bossami, może mnie smoknąć. Panie, ale ja nad tym 16 godzin. Psycha mi siadała, a soczek musiałem jechać, bo nie wytrzymałem psychicznie. Czemu mam dawać za darmo? Nie rozumiem. Ja nie będę się ciągle poświęcał, no ja też coś muszę mieć z tego. Jak mam zrobić postać, jak tylko będę ciągle coś komuś dawał? On mi w ogóle skóry jest winny, dałem mu na rękawice, też mi nie oddał. Wszyscy już mają dług, Litozyniak czerwony jest mi winny, Pałkubon 200. On mi skóry jest winny, to każdy ma u mnie dług. Teraz sieć komorniczą założę. <laughs> Powiem ci, jedyna opcja, kiedy miałem grać na poważnie na Polsce, to jakby mnie zamknęli w więzieniu, dali komputer z internetem i byłby dostępny tylko klaster polski. I nic więcej, żadna inna gierka. Kurniku codziennie grał w szachy i warcaby, niż grał w Metina na Polandzie. Panie, jakim trzeba być przegrywem życiowym, żebym tam grać, nie? Naprawdę. Coś czuję, że tego nie ubijemy. Same sury tutaj są. No, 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 właśnie, właśnie. Zaraz zakręcę kołem. Bodziak gdzie? <laughs> Kolej gra bodziakiem na poważnie na globalu. <laughs> Wyśpiewamy sobie jaka k***a. Ale fajnie, po 50 tysięcy bije skryli. Dużo to jest, strasznie. Podoba mi się ten szaman. Coraz bardziej. Powiem wam, że przed cooldownem, przed resetem wieży spróbujemy wbić 55 piętro wieży. A szczególnie jak zrobię wachlarz na plus 9, nie? No spoko poszło. Nie było aż tak trudno w sumie. Jest duży, duży zapas.
No robię, skupuję magiki z rynku. Panie, ale jesteś z Grudni czy nie, kolego? Bo dalej nie wiem. O jedna szkata mi poleciała. A w tej szkacie co jest? No weź mi z tym sypem. Wow! Zróbmy wróżbę. Czy dać Irksenowi kamień? Jak ulepszy, to tak. A czy dać? Sprzedać w sensie. O k***a. To k***a. Nie ulepszy. Nie ulepszy, nie ma opcji. <laughs> Czerwone kamienie skamerskie. Nic mi nigdy tym nie ulepsza. Lepiej magikami to j***ć. Ale ładny damage już ma, pa. Tu mamy... No ładny, ten sam damage prawie, nie? No to podropisz. Akurat chciałem, żeby tego nie wysłało. No to odpisałem mu. Dziękuję. I Jezu, Jezu, Jezus Maria. Pękłaś serce moje. O, japi, japi, japi. Dejcie mi wódki w szklance. Utopię smutki. Baby trzeba pilnować. Jak czysty Feniks kosztuje 30 won, szarfa 3,5, 19, to jak 20 won? A nie, zostań lombardzistą, pierwszy dzień lajtujesz, k***a. Na low level to jest idealna szarfa, lepsza niż kruk. Na wyższy level kruk jest lepszy, wiadomo, bo więcej masz wartości ataku, to średniej lepiej potem wyciąga. Tylko jeden los jak biedak. Powiem wam, te bronie plus 6 sztyleciki fajnie, fajnie schodzą. I plus 7 za tutaj też fajnie schodzą.
A gdybym zgolił wąs, gdybyś została. Nie poznała, ale fałsz. Dobra, to co? 26 losów. Zaakceptowałeś? Jeksen, nie wiem, dziewczyna mu zakazała grać Metina, bo kasę, a co zbierali na dom? Nie mam pojęcia. Ty czajcie bazę? Zbierasz z laską na remont? Jakiś, nie wiem, większy, nie wiem, kibla i wsiadasz kasę na Metina, ty. Ale trzeba być super człowiekiem, nie? Ostatnio czytałem historię, że koleś sprzedał dom i miał oddać połowę swojemu bratu, bo to był dom po rodzicach, co tam se umarli. No bo wiadomo, natura działa. I mieli w spadku i na bety, nie? Nawet tej połowy, co miał dać bratu, też na bety, bo miał pewniaczki. <laughs> Nie wiem, ile dzik warty. Teraz. No może być. Niech będzie. Taki uśmiech mam, gdy się dowiaduję, że wpadłem. Pozdrowienia dla, już wam mówię, wędkarza i dla dorsza. <laughs> Ciekawe, czy zbieżność ników przypadkowa. Nie! Czuję, że coś dobrego nie wejdzie. Czy mi coś fajnego poleci? I git! A może być. Nie liczę na nic lepszego, spoko. Fajnie, nie? Do PvP, na wachlarze. Na panów Turków mam. Jeżeli chodzi o itemy, to mówiąc szczerze, to już nie będę aż tak dużo wydawał. No bo zostało mi jeszcze przeinaczyć się na PvP. Rubinowe kolce musimy kupić na pewno. I zrobić. A na razie robię itemy po kolei, jeżeli chodzi o 6-7. Jak zrobię te 6-7 wszędzie, w itemach, które im brakują, to na pewno tą tarczę chciałbym kupić. To ona będzie warta, no, na ponad 100 wonów jak nic. To jest już taka, na bagniaku byłaby warta 1000. Się schodzą. Nawet ósemka. Bo dziewiątkę wbić to nie trudno. Bo to zaspamować trzeba podręcznikami jedynie. Ta tarcza na pewno do szaty aury. Nie wiem, 7-8 wonów? Koło dychy nawet, zależy, nie wiem. A ta? No do noszenia. To dychę w górę, ta tarcza. A ta nie wiem, bo do szaty. Ale nie wiem ile. Ale no tak nie, mniej więcej będzie.
Mam, uwaga, 155 wonów. Fajnie, nie? Dobra. No to jedziemy, losu, losu. O, no to jedziemy. Czy to będzie Nedved? Czy, nie, Shiln, ten co ostatni wpłacił w sumie. Albo nie. Wilcia albo Nedved. Nedved to jest drugi najwięcej wpłacający, więc w sumie... Nie! Wilcia! Wilcia płaciła tylko wona symbolicznie. <laughs> No trudno, nie? Dziękuję za wzięcie udziału. O proszę. Ty masz mały level, to akurat to mi się przyda. Podbij se szarfę, nara. 30 wonów dostałem od Kubona, ale fajnie. No, zbliżamy się do połowy długu. A 3 wony poszły. Może masz rację. Bo ja patrzyłem ostatnie wpłaty. No ta, no bo parę razy pisałaś. Jak swojego nie widziałeś? Panie, idź sobie na YouTube'a, tam masz cofanie streama, sobie spowolnisz tego streama, wszystkich wpisałem. To akceptował handel, wszystkich wpisywałem. Jak się okaże, że dawałeś, ktoś wpłacił temu z kamerowi 20 bonów. Widzicie, on się chwali. Więc jak dałeś mu handel, nie popatrzyłeś, czy mi dajesz, mimo że ja jestem szamanem, a on jest ninją. Panie, jak można dawać, nabierać temu? Nie rozumiem. Nawet nie miał podobnego niku. Miałem mortadel, on miał... Co to za nick był? Powiem wam, ja potrzebuję rubinowych kolców pod PvP i to wartość magiczna. Ludzie, sztylety, szpony, dwuręka. Wiadomo, że szału nie ma, ale ja moje szmaragdowe mogę selnąć. Bo nie mam już po co je używać. Nie ma tych kolców? Niemożliwe, że ktoś się kupił. A nie, dał 80. Zobaczcie. On nie stas, ma przemu 70, ty. Ty już obniżył ze 100. O ty nie, turecki. W sensie... Mój miły kolego z innego kraju. Dobra, to i tak zniżył. Okej. No i fajnie, 25 wonów taniej. A chciałem kupić za 80, nie poczekał. Piękne kolce, naprawdę. Nie muszę nawet miksować, ale zaoszczędzę kasy realnej. Warto.
I wystawiamy też szmaragdy. Super. No i te kuliny to nie wiem. Nie będę ich miksował. Ja je wystawię, ale jak swoje zrobię. No i w sumie też brakuje mi naszyjnika pod PvP. Zaraz sprawdzimy naszyjnik. No bo też to też na sel, no bo do 50 wartości miksować. No boli o tym myślę, nie? Jednak. A taką tarczę chcę sobie zrobić dla siebie. Pod wartość magiczną. Super, nie? Chociaż szkoda, że nie ma NNS-a. No i 3% bloku stracę. No ale wartość ataku nie jest mi potrzebna niestety. 70. 1. 75. 15. 55. Okej. O, wartość ataku to skipuję od razu. Atak na bossy ja nie potrzebuję, to nie jest ten etap. Ale to jest ładne. Do wszystkiego. Tylko nie PvP, nie? No ale w sumie ja mam za mało precyzji, ja nie mogę też być na tym naszyjniku, no bo powiem wam, ten naszyjnik jest spoko, ale mam za mało precyzji. Ja go na Joharze w ogóle go nie założę. Nie ma gdzie. No gdzie go założę? Gdzie on jest? Ten. Jeszcze HP ma. Musiałbym zmiksować 1.5. Na co myślicie? No jednak z wachlarza trochę uderzyć możesz, nie? Ogólnie ma się de facto nasior z łez pod PvP. To jest spoko, nie? Tylko dla 25 wartości magicznej nie chce mi się kupować tego naszyjnika. Prędzej to. Dobra, bierzemy, bo fajny 6-7 jest. 60 won to niedużo dla mnie. A kolejny item dla mnie. Aha. Nie wiem, czy jesteś typie, ale się nie. W edycji i poszedł spać. Wątpię, żeby to było typu napiszcie ofertę, bo to nie jest jakiś wybitny naszyjnik. Po prostu to nic wybitnego. Wydaje mi się po prostu, że koleś nie wiedział, co zrobił. Zapomniał o tym, poszedł spać. Też mi się tak dwa razy zdarzyło w życiu, nie? Dobra, trudno. Teraz musimy wystawić tą piękną krowę. Dwie piętnastki, dycha i HP. Za ile może być warta? No to jest do PvP, PvE. 40 wartości, ale PvE to jest. Nie wiem. Damy 75. Niech zejdzie szybko. Nie ma co.
Tam zrobiłem ten naszyjnik. Ach, stare czasy, pamiętam. Te szmaragdy tak samo sam zrobiłem. Patrzcie, 50 tysięcy bez kryta. Patrzcie, jak szybko skille się ładują, pa. Gdybym jeszcze miał naszyjnik na zaklęcia, to już w ogóle by było. <laughs> Słaba psychika. A coraz bardziej mi się podoba ten szaman na umy. Taki przyjemny jest, w sensie dziwnie, nie? Że nie muszę podchodzić do targeta. Że po prostu na mopki. Ta. Ale to też dbasz o konia? Przy mnie? Sprawdźmy. Bez slucia i bez niczego. A, bo go odrzuca. Chyba będę musiał na dzwon się przepiąć po prostu. No i superito, jak z ninją to easy, nie? Troszkę za mało mam odnowienia skilla niestety. Za rzadko, z kobytem muszę spamić po prostu. Z kobytem i tą... No i super. A kupowałem po mniej niż pół wona. Niedawno nawet, więc nawet inflacja mi to nie... Okej. Tanki schodzą. Fajnie, fajnie. Niech zejdą mi wszystkie nawet. A nie, to zeszła mi za czerwony. NNO. Starszy, ale 85% na błyski musisz mieć przynajmniej. 5 won. <laughs> Ceny mają genialne. Nie ma tu broni bohatera. Ja muszę tu przyjechać, dać sobie szarfę albo coś. Tak, rozwijać Petka, potem miksniesz. Jak skille. No to nie ma sensu. Bez EQ to ja tu będę wbijał 5 godzin. Nie, muszę tu podjechać szamanem. To jak jestem tutaj? Chyba ulepsz mi to, nie? Proszę. Tą zbroję to spróbuję chyba 10 razy na 8. Każde inne, nawet tytanka mi tak nie wchodziła jak ta zbroja. Okej. Sprawdźmy.
Super. Okej. Super. No już k***a nawet na 7. No ja p***e. Niemożliwe. Może jakiś taniec odpowiednim odpić. 1, 2. Dobra. 1, 2. Wow, w końcu! Trudno, nie mam wyjścia, nie? Trzeba tej nakładki 20 dni, no ale na razie dzwonem nie będę długo grał. Chyba że tym zwykłym Zodiaka, ale to sobie tam, nie wiem, byle co mogę mieć w tym. Ja bym sobie mógł mieć tutaj strzały i szybkość zaklęcia, nie? Nie ma szybkości zaklęcia strzał. Niestety. Tutaj mam tutaj dychę, tu mamy 20. 35, 50. Ile będę miał maksymalnie? 55 może? 51%. Czyli stracę 15%. Nie wiem, ile będą mnie te łuki biły. Błogosławieństwo mnie uratuje. Na pewno. Do PZ też stracę. Nie, nie, nie mogę. Ja muszę też zregenerować sobie HP. Że tam było do PZ chyba, nie? Nawet. Dobrze mówię? Ale niestety strzał tracę dużo. Za dużo. Kostiumy chciałem sprawdzić. Tracę będzie trochę niepotrzebna, ale tracę strzały. Ja nie wiem, czy ustoję spota. Dobra, trudno, 15 won to nie jest dużo. Inwestycja. Najwyżej jak została w to wystawię go za 10 wonów, to tam 5 wonów na minusie będę miał. Panie, ale ja szybkość zaklęcia kupuję. Ja nie patrzę na resztę bonusów. Do PZ tylko, ale szybkość zaklęcia dla mnie jest ważna. To mnie HP. Będziemy po 10 szkat, po 12 dawać w sumie. Tą szkatą będę miał talika, jak myślicie? Siódmą? Ambitnie. Nie 50, żebym się w...
Co chcesz ode mnie? No k***a ty, no nie wierzę, druga skata już, ty. Wow, Gameforge! Ja myślałem, że tu przepalę parę wonów. Daj do gildii. Masz odrzucenie zaproszenia. Jak się prosisz, to przynajmniej byś odblokował. Te buty jak patrzę, to aż mnie boli. Niestety, no nic innego nie mam. No, to możemy sobie miksnąć. Może będzie wartość magiczna. <laughs> Kto dzisiaj jest ten dzień? Jo. Nie ma. 25 to mało, myślałem, że więcej. Nikogo nie ma. Ale nuda. Nie ma demesów. XL, gdzie są demesy, k***a. Dobra, do Shinso jeszcze. No to po co tego KDK wsadziłem antymagii? Patrzcie, czy to nie jest desperacja? Zależy mi. No i gituwa widownia. Przecież ja jestem z innego królestwa, jak mam sobie dać buffa? <laughs> Zamknąć na tym czacie, nie? Dzięki. No tata. A no. Taka prawda. Body to przyszłość. Szamana i córę. No i pięknie. 15 level here. To już się mogę... No nic, sprawdźmy, czy ktoś mi sprzeda za 3,5 wona metal o tej porze. Piękne by było zakończyć tego streama wachlarzem na 9.
Okej. Nie. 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 Nikt się tego nie spodziewał. Kompletnie. Dobra, zostawię te wony tutaj. Na tej postaci drugiej. Nikt mi nie pisze już nic. My to jutro po prostu skupię i tyle. Po południu to wieczorem sobie ulepszymy. Nie zostawię. Na ile kamieni to będę miał? To z 7? Nie mniej. 6? Nie mam PE, ty, ale bieda. Miałem się z many. No i nie ma generałów. Jakub, dwa generały są. Ale pech. <laughs> Tut mi light, k***. Nie, niebieskie łzy. Kryształu duszy ci niepotrzebne, bo masz ostrze. Plus 9 na metiny. Albo coś. Też jakaś bieda. Jakiś Polak. Dobra, widzowie. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Nara, elo.